Witajcie, z tej strony Luzik, a dzisiaj nagrywam odcinek y, unboxingu rzeczy, którą dostałem na święta. Pod choinkę oczywiście. Od Mikołaja. Jest to nowa myszka pod nazwą Redragon Cobra Gaming Mouse. Ma oczywiście podświetlenie R G B, trzy tutaj przyciski, a łącznie przycisków jest dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy, a dziewięć. Okay. Yy, ma dziesięć tysięcy D P I, pięć chyba modów kolorów i Powerful Driver, to nie wiem. Prawdopodobnie będziecie mieli teraz na ekranie, bo nie wiem, co to znaczy. Zapomniałem. Jest super speed, ba- duża kontrola i tego nie wiem. No, okej, jak chcecie, to sobie teraz to przeczytajcie. Znajdę wam po polsku. Jest. Programowalna mysz dla graczy, rozdzielczość dziesięć tysięcy D P I z ośmioma konfigurowalnymi przyciskami i siedmioma, siedmiokolorowym podświetleniem o zmiennym natężeniu. No. No dobra, no to chyba możemy rozpakowywać. Hmm. Jakbyście słyszeli jakiś dzwonek w tle albo coś, to mój kot. A taka ciekawostka, to nagrywam właśnie y, moim nowym telefonem Xiaomi Redmi Note osiem Pro. Możecie sobie ocenić, jaka jest jakość audio i jaka jakość wideo, czy lepsza, czy lepsza była aparatem. Tam jest taśma? Nie. O, o jest. No, jest myszka.
Taka myszeczka. Raz. Ostrość. O. Raz, dwa, drugi przycisk, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. No dobra. Plastik. Oczywiście kabel w oplocie. Fajna wtyczka. Plastik. No i sama myszka. Bardzo dobrze leży w dłoni. Jest fajna, duża, bo całą dłoń mogę na niej położyć. Ale mogę jej też używać tak. Albo tak. Fajnie tutaj mi przyciski leżą. Tu też. Scroll bardzo fajnie działa. No i tu jest podświetlenie i te paski tutaj. I, i scroll jeszcze się świeci. Co tu jeszcze mamy? To już chyba nic. A tu mamy płytkę. No. Małą płytkę. To chyba nigdzie jej nie wsadzę, bo jest dosyć mała. O. Takie normalne płyty chyba nie są. Znajdę może jakiś stary napęd na dyskietki. Cobra. Redragon Cobra Gaming Mouse. Tutaj są ustawienia i w ogóle to ja sobie później ustawię i zobaczycie na przebitkach wszystko. No okej. No to... A, jeszcze wam pokażę tutaj. Mm, nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale są takie paski. Zdejmę z nich folię. Oho, latarka się wyłączyła, bo chyba mam mało baterii.
Okej. Jeszcze z tego. No okej. Tego nie będzie. No okej, no to widzimy się już y, przy kompie. No dobra, podłączyłem już myszkę do laptopa. Tutaj jest myszka. Już ładnie się tryb załączył. Tęcza. No i co, trzeba sobie coś tutaj poustawiać. Light. Rainbow. Speed. Jakby dam u y, medium, to teraz świeci tak. A kliknę medium, znaczy apply. No jest szybciej, a jak kliknę high, a jest dobrze teraz. Jakby co, to, to mi tam wysyłają na Messengerze życzenia i w ogóle. No co, ładna myszka, podoba mi się. Tutaj się świeci. Tutaj logo się świeci, tutaj drugi koniec paska. Tutaj pomiędzy tymi przyciskami. No i scroll. No dobra, no to to już by było tyle na, w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!